Siemanko wszystkim, witamy w kolejnym odcinku na naszym kanale. Tym razem mamy Wam do zaprezentowania taką ciekawostkę, czyli silnik jeden dziewięć J T S w Alfie Romeo sto pięćdziesiąt dziewięć. I jak widać, coś tu się dzieje. Pokrywa zdjęta. Tutaj też pokrywa od rozrządu zdjęta, czyli robimy sobie rozrządzik. Tutaj właśnie zacząłem rozbierać po trochu. Ech, co? No tutaj górę mamy zdjętą. Ale dlaczego w zasadzie się do rozrządu dobieramy? To jest taka zagwozdka, ciekawostka. Raz, że pojawiały się błędy. Dwa, nierówno chodzi. A tutaj widać już przyczynę naoczną, albo i nie widać. Zaraz wezmę latareczkę i wam pokażę. Hmm. Hmm. O. Wślizgniemy się tutaj. I proszę bardzo. Taki mamy elegancki łańcuszek. No i jeszcze się tutaj, o, fajnie tak ślizg rusza. No jak widać tutaj już w sumie niedużo brakuje, żeby to chciało jakoś tam zacząć przeskakiwać. No. Także rozrządzik jest tutaj do wymiany. A, czy wyjdzie coś jeszcze? Jeszcze nie wiemy, ale jeszcze sprawdziliśmy sobie ciśnienie sprężania przed demontażem tutaj tego wszystkiego. I ku miłemu zaskoczeniu wszędzie jest równo, wszędzie jest po szesnaście. Także silnik raczej jest w dobrej kondycji, tylko po prostu no, sam rozrząd już wyzionął ducha tutaj. Hmm. No i tak sobie powoli tutaj działamy. Mamy już tutaj nowy zestaw. Tutaj jest do yy, balansu. Tutaj mamy takie kółka pośrednie, to są właśnie do balansu. Tutaj jest zakładane na wał. E, to jest koło e, główne od tego głównego rozrządu, też na wał. Tutaj mamy ślizgi do pośredniego, łańcuch do pośredniego, napinacz. Tutaj mamy zestaw do głównego rozrządu. Ślizgi. To jest taki jeszcze śmieszny napinacz, wam pokażę. O, już.
Taki napinacz. Bardzo fajny. Jest to cały zestaw oryginalny. Proszę bardzo. Taka ciekawostka. Jeszcze dostępne. Tutaj takie ślizgi, śrubki, nie śrubki. Wszystko kompletne. Mamy też właśnie wariatory. Jeden. Tutaj mamy drugi. O, na chwilę obecną tak to właśnie wygląda. Trochę tutaj tego jest do demontażu. Na szczęście nie jest to jakoś mega skomplikowane, także postaram się Wam to pokazać mniej więcej, jak to wygląda. Robienie tego. No to, no tak jak mówiłem, tutaj mamy pokrywę do zdjęcia. Tutaj na dole tak samo trzeba zdjąć tą pokrywę, nie jest to jakieś skomplikowane, kilka śrub, na szczęście tylko. <clears throat> Tutaj trzeba będzie tę łapę zdjąć, bo tutaj mamy taki koreczek, który trzeba odkręcić. A tutaj z tyłu, mam nadzieję, że będzie to jakoś widać, albo i nie będzie. No, nie, tam coś chyba widać. O. Tutaj właśnie, o w tym miejscu jest ten napinacz duży od głównego rozrządu. No. No to kontynuujemy działania. Będę w międzyczasie coś pokazywał. Dobrze, wstawiliśmy sobie wał dla cylindra czwartego w górnym martwym położeniu. I tutaj nam się wtedy tak układają znaczki na koła. Proszę bardzo, jeden. O, tutaj drugi. Tak nam się tutaj to ułożyło. Na dole mamy ustawione tak. O. I tutaj jest gdzieś, o, tu jest kropeczka. O, tam. Teraz mamy ustawiony rozrząd, tak jak ma być właśnie. Ustawiony wał na czwartego cylindra w górnym martwym położeniu. I teraz możemy e, tamten napinacz zdemontować. Tutaj już te ślizgi można zdemontować. I będziemy demontować właśnie łańcuch, ale to jeszcze nie będzie takie proste, bo jak wspominałem, trzeba zdjąć tą łapę, żeby się tam dostać jeszcze do tego koreczka. Także działam sobie i zaraz Wam to pokażę, jak to będzie już na zewnątrz. Dobrze, tu też mam wszystko zdemontowane, co jest potrzebne do wymiany. I tutaj mamy teraz wszystko elegancko na stole. Po tej stronie mamy Yy, jakby główny rozrząd, łańcuch i tak dalej. Tutaj mamy ten pośredni z balansem. I teraz tak, zaczniemy sobie od tego. Hmm, zobaczmy sobie ślizgi. Co z nich zostało? Albo raczej jak niewiele z nich zostało. Proszę bardzo. Połamane wręcz. To są takie wżery już normalnie zrobione. Także najprawdopodobniej oryginał jeszcze. Tutaj widać, że kawałka brakuje. Także najprawdopodobniej będziemy jeszcze ściągać miskę, bo znalazłem jeden taki elemencik, no ale tutaj jeszcze kawałeczka brakuje. To jest ślizg, yy, który jest napinany przez ten napinacz, o tutaj w ten sposób sobie jest. I on jest w ciut lepszym stanie, ale też już zresztą widać tutaj takie ślady. O, od tej strony będzie jeszcze lepiej to widać. Też już się takie wżery zaczęły robić. O, widać linię. Tutaj mamy koło, które jest montowane na wale. I też widać, że jest takie dość mocno gdzieniegdzie wyskrobane wręcz. No i same wariatory. Na nich też już jest dość mocny ślad zużycia. Najładniejszy w sumie jest tylko ten ślizg, który jest montowany od góry. No ale na nim nie ma dużego yy, naporu, także nic dziwnego, że jest w miarę spoko stanie. Dobra, a teraz sobie przejdziemy tutaj do balansu. Tutaj mamy koło, które jest montowane na wale. Ono jest w ciut lepszym stanie niż tamto. Tutaj mamy ślizgi. Mm, są wżery już. Tutaj ten jest drastycznie wypracowany. Masakrycznie. I w ogóle tamten główny łańcuch był już tak luźny, że zobaczcie, ile wyskrobał śrubki. Widać to. No i tak samo tutaj ślizgu, nie? Proszę bardzo. W jakim to już było złym stanie. No i tutaj mamy koło od balansu. Tutaj mamy yy, po stronie ssącej. Tutaj mamy wydechowej. No i tutaj mamy jeszcze napinacz. I tutaj jest taki natrysk oleju. No.
No i to w sumie wszystko. Jeszcze taka jedna ciekawostka. Bo pomimo tego, że ten silnik nie jest jakoś bardzo zanieczyszczony, wygląda w miarę spoko. I tak był delikatnie przemywany, ale no to jeszcze nie jest źle. To zobaczcie, co tu się znajduje. To są elektrozawory tam od sterowania wariatorami. Zobaczcie, co w nich jest. To jest jakaś masakra. Pomimo tego, że nie wygląda niby źle pod względem czystości ten silnik, to jednak, jednak gdzieniegdzie takie prezenty się znajdują. No dobra. Biorę się tutaj za dokładne mycie i będziemy montować tutaj ten zespół, a później prawdopodobnie ściągać miskę. Dobra, rozrządzik złożymy jednak później. Teraz zdjąłem właśnie miskę, żeby zobaczyć, jak to się tam miewa. I właśnie w poszukiwaniu resztek ślizgu, o, mamy taki rezultat. Nie wiem, czy będzie dobrze widać. O, jest tam, zaraz przy smoku. Zaraz przy smoku są resztki ślizgu. Proszę bardzo. Ogólnie wszędzie się tej po misce ich trochę wala. Takich resztek, także dobrze, że jednak to zrobiłem teraz, a nie później. O, tam jeszcze taki spory dość kawałek. A, jeszcze odkręcimy smok, zobaczymy, czy w środku w nim czegoś nie ma. Ale tam to bez zaskoczenia podejrzewam, że będzie. I co, umyjemy to ładnie, wszystko zmontujemy. I miejmy nadzieję, że będzie wszystko w porządku. Dobrze, miseczkę już mamy umytą, wyczyszczoną. Wygląda teraz prawie jak nowa. Teraz czyszczamy, wyczyścimy też tutaj przylgnię. Już y, troszeczkę ją z silikon tutaj i tak oczyściłem, no ale jeszcze troszeczkę zostało, także zrobimy tutaj perfekto i wkleimy. A miseczkę już mamy na miejscu. Tutaj wszędzie fajnie silikon nam wypłynął. Tyle, ile ma go wypłynąć. Teraz tylko zakładamy <clears throat> rozrząd i, i będziemy już bliżej niż dalej. No i dobrze, mamy tutaj już wszystko zamontowane, jeżeli chodzi o balans i tak dalej. Wszystko na miejscu, wszystko dokręcone z odpowiednim newtonem. Teraz bierzemy się za łańcuch główny.
No i dobrze, po chwili już wszystko mamy tutaj złożone. Proszę bardzo, wariatory na miejscu, ślizg na miejscu. Wszystko się zgadza. Tutaj tak samo. Wszystko jest w należytym porządeczku. Nasmarowane jest takim specjalnym olejkiem, żeby się tutaj nic za szybko nie powycierało, żeby nie chodziło to na sucho przy uruchomieniu. I teraz tak. Zrobimy sobie dwa obroty wałem. Sprawdzimy, czy nam się tutaj będą zgadzały te znaki, które są tutaj jeden i tam na kole drugi. I na wale. Tutaj jest taki mniej więcej, który powinien być pionowo. Pionowo w dół taki znak na tym większym kole. No i oczywiście na czujniku zegarowym korbowód w martwym e, położeniu. Martwy górny punkt dla cylindra czwartego. Jeżeli będziemy mieli na czwartym cylindrze yy, tłok w martwym górnym położeniu, no to znaczy, że wszystko nam się będzie zgadzało. Dobra, zaczynamy kręcenie. Są zdemontowane świece, także ładnie się kręci wszystko. Jeszcze nie jest do końca napięty napinacz, dlatego tak czasami jest luźny ten łańcuch. No i dobra, tam mamy ustawione na zero. Tutaj jest tak. Tam nie wiem, czy będzie widać dobrze. Pewnie ciężko będzie to zobaczyć. No, ale też jest mniej więcej w tej pozycji właśnie, co z tej strony. I na dole. Trochę się przybliżę. Na dole też mamy ten znak pionowo w dół. Czyli wszystko się zgadza. E, Teraz się bierzemy za mycie pokrywy tej dolnej od rozrządu. Zaraz wam tutaj pokażę. No, teraz się będziemy brali za mycie tej pokrywy, która jest jednocześnie też i pompą oleju. Proszę bardzo. No i jak to będziemy mieli? O, jak to będziemy mieli gotowe, Zamontujemy, zostanie nam już tylko góra. Dobra, mała aktualizacja. Górę mamy poskładaną. Zostało tylko założyć cewki i elektrozaworki, które są teraz w myjce ultradźwiękowej. No po tym, co widzieliście, no to przydałoby się je wymyć ładnie. I tak, tutaj w zasadzie mamy już prawie wszystko skończone. Na dole też mamy już prawie wszystko poskręcane. Zostało tylko założyć koło pasowe oraz pasek od sprzętu. I zaraz będziemy odpalać. Tutaj już większość pomyłem, co jeszcze się tam rozlewało trochę oleju. Wkręcam zaraz nowy filtr i lada chwila będziemy odpalać. No i dobrze, tutaj już mamy wszystko poskładane. Wszystko prawie oprócz tylko tej osłony górnej, no ale to na razie nie jest nam potrzebne do odpalenia. Co, oprócz tego jeszcze mamy złożony tutaj dół już na gotowo. Koło pasowe, pasek założony, wszystko umyte. No dobra, próbuj. No ogólnie chodzi. Jeszcze się na oleju nie napompował dobrze, ale żyje. Układ smarowania już nam się odpowietrzył. Silnik pracuje elegancko. Żadnych błędów nie ma. Wszystko w należytym porządku. Zostaje nam tylko jeszcze tutaj trochę umyć. Gdzie niegdzie. Trochę się jeszcze znalazło miejsce, które by wypadało tutaj obmyć. I tak naprawdę będziemy kończyć zabawę z tym samochodem. Mam nadzieję, że się odcinek spodobał. Nie było to nie wiadomo jak ciekawe zajęcie w sumie, no ale może jednak kogoś to zainteresowało. Także do zobaczenia.